Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się po raz kolejny na plaży. Mamy bardzo piękną pogodę. No i zobaczymy, co dzisiaj uda nam się znaleźć. Widzimy się przy pierwszym dołku. Cześć. Piękna, duża plaża, ale sygnałów brak, niestety. Chodzę już około piętnastu minut. Jeszcze nie miałem żadnego sygnału. Dosłownie głucho. Jest pierwszy sygnał po dość długim czasie. I D trochę skacze. Zaraz sprawdzimy. O, kopnięte. Mamy jednego funcika. Chyba niedawno zgubiony, bo dosyć czyste. To jest pierwsza znajdka po godziny, koło godziny chodzenia. Więc bardzo cieszę. Dobra, lecimy dalej. Mamy kolejny sygnał. Jest bardzo głęboko. Kopnięty. I mamy tu penny. Jest sygnał I D pięćdziesiąt. Mamy kapselek. Widzimy się przy następnym dołku. Zmieniliśmy plażę. Kolejny sygnał kopnięty.
Mamy monetkę. Zapewne dwa pi. Dosyć konkretnie zajechałem. Tak, na pewno to jest dwa pi. Jak skarbie, podoba się? <laughs> Ręka cię boli, to odpocznij sobie chwilę. Mamy fajny sygnał, stała I D. Około dziewięćdziesiąt. I mamy funcika. Teraźniejsza monetka. Super. Witam serdecznie na podsumowaniu. Na początku chciałbym polecić kanał Przygody Starskiego. Możecie znaleźć tam poszukiwania za pomocą wykrywacza metali, jak i odcinki z Urbexu. Bardzo serdecznie polecam ten kanał. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. A teraz przejdźmy do znajdek z dwóch wypadów. I mamy tutaj monetki jednofuntowe. Tutaj mamy dziesięć pi, dziesięć pi, pięć pi. Tutaj mamy dwa, dwa pi i po jednym pi. Córka wraz z dziadkiem znalazła jednego funta, dwa pi, dwa pi, dwa pi, dwa pi i tutaj mamy jeden pi. To było wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek za dwa tygodnie. Cześć!